No to witam.
Okej, no to zaczynamy. Witam wszystkich, którzy nas dzisiaj słuchają w pilotażowym odcinku, mam nadzieję serii wywiadów pod frapującym tytułem Z mikrofonem wśród G M-ów. Do pierwszego odcinka, który samo przez się ma się rozumieć, ma być wyjątkowy, zaprosiłem również wyjątkowego gościa. A jest nim G M Denver, a raczej G M-ka, Ballyka. Czy dobrze wymówiłem nick?
Myślę, że tak.
Aha.
Nie będziemy się czepiać, wszystko jest okej. Tylko z tą wyjątkowością myślę, że trochę przesadziłeś, ale okej.
Aha. Ale tak, nie muszę chyba mówić, że na czym polega ta twoja wyjątkowość, bo wiadomo, że chodzi o płeć. Nieczęsto się spotyka kobiety grające w gry wideo, a ty do tego grasz jeszcze w sportową grę wideo, to trochę tak jakby do naszej ligi zagościł Złoty Graal. Jak się czujesz jako taka jedyna reprezentantka płci pięknej w lidze?
Znaczy ogólnie nie czuję się jakoś wyjątkowo, bo jestem przyzwyczajona do tego, że zawsze kimś byłam gdzieś wyjątkiem w tym temacie, bo osobiście znalazłabym kilka jeszcze dziewczyn grających, ale, ale na co dzień jednak się tego nie spotyka. Jednak jak jest temat konsoli i, i gier typu FIFA czy N B A, to jednak mamy styczność z samymi facetami, niestety.
Mhm.
Ale nie ukrywam, że gdzieś tam jakoś doda- smaczku dodaje to, że gdyby się udało wygrać, akurat mówię tu o lidze, to jest jakaś tam satysfakcja, że po drugiej stronie jest facet. Mhm.
<laughs>
A tak na co dzień również jest satysfakcja, jak uda się, wiesz, wygrać na przykład grając w FIFA z, z kolegą obok i widząc tą jego minę taką, wiesz, dobra, dobra, nic się nie stało, albo udało ci się.
Ja. To przypadek, tak?
<laughs> Tak.
No.
Niechcący, wiesz, tam coś wciskasz, ci wychodzi.
A, a, dokładnie, bo ja sam z siebie to tak naprawdę, jeśli miałbym być szczery, to nie znam żadnej kobiety, która by tak oddawała się grom wideo.
<laughs> Znaczy,
Także, także, znaczy nie znam, no już teraz znam.
<laughs> znaczy aż tak oddawała się, to może przesadzone, ale no jak jest tam jakaś dla mnie to rozrywka i, i zabicie czasu, jeżeli mam ten czas wolny, no to czasami lubię wybrać właśnie do jego spędzenia konsolę i, i, i telewizor.
Lubię. No i elegancko. No to może teraz się przenieśmy do tego, co nas interesuje, czyli do ligi. Powiedz więc tam proszę, jak ci się tam mieszka w stolicy Colorado? Wiemy, że nie miałaś tam dużego wpływu na wybór swojego obecnego składu. No to może takie pytanie, co byś w nim zmieniła, jeśli byś miała możliwość, a może byś nic nie zmieniała, odpowiada ci taki, jaki jest.
Szczerze myślę, że jest okej i wszystko mi w nim odpowiada i tak pomalutku, pomalutku, pomalutku dopiero zaczynam go sobie ogarniać i, i zaczynam nim tak naprawdę sterować, bo nie na początku nie do końca to wychodziło. I jak wcześniej miałam styczność w lidze jeszcze, to było yy, Liga Slam, jak to czekaj się nazywało? Slam Dunk Liga, dobrze pamiętam?
Ładnie. Mhm, tak, tak.
To tam pamiętam, że też dostałam skład gotowy, gdyż dołączyłam w trakcie, podobnie jak tutaj.
Mhm.
I jakbym miała sobie porównywać, już dokładnie nie pamiętam, jak ten skład tam wyglądał, ale jakbym miała porównywać jakościowo, to tym składem gra mi się zdecydowanie lepiej, który mam teraz aktualnie. A jeżeli chodzi tak, już się zagłębiając bardziej, no to może to mnie trochę od was różni, że jakoś się tak do końca aż nie utożsamiam z tymi zawodnikami. Bardziej traktuję to jako ogół i to, żeby to jakoś tam, nie wiem, wspólnie funkcjonowało, a nie skupiam się na jakichś tam poszczególnych indywidualnościach. Jednak jestem chyba tego typu osobą interesującą się N B A i tak dalej, która ma tam jakieś, wiesz, znane pojedyncze e, osoby, resztę coś tam kojarzy, jak ma okazję mecz obejrzy z chęcią, ale, ale nie, nie, nie aż na tym etapie i na tym poziomie, na którym wy w większości jesteście, z tego co się orientuję i miałam już okazję się zapoznać.
No jest tu paru dobrych zajawkowiczów, więc, więc wiem, o czym mówisz.
No wiem, wiem.
No to lecimy, lecimy jeszcze dalej o tym, o tym Denver cię jeszcze popytam, bo teraz zaglądałem tam do ciebie do recapu i bilans zero dziesięć. Czujesz tam w kościach, że się zbliża wygrana powolutku? Pierwsza?
Zobaczymy. Nie wiem, czy czuję, wiesz, zobaczymy. Za każdym razem, jak kończę mecz i myślę, o, już było lepiej, to następny jest znowu do dupy. <laughs> Więc szczerze to są takie, nie wiem, jak będzie pierwsza wygrana, to będzie fajnie, super i, i, i będę się cieszyć. I tak sobie czasem nieraz myślę, że najgorzej chyba będzie miał ten po drugiej stronie, który będzie miał tego pecha, że jako pierwszy ze mną przegra. <laughs>
No to się, przy, się przyszykuj pewnie na ataki na G G, że coś było nie tak, że os-, oszustwa. A to...
Także bardziej, wiesz, w formie tam humoru, jak się uda wygrać, fajnie, a, a na razie jakoś tam sobie nie mam takiego parcia na to zwycięstwo. Ważne, żeby to jakoś tam, nie wiem, prezentować jakiś poziom i, i tyle.
No, super, super, a nad czym teraz pracujesz? Nie wiem, wy-, jest, sprawdzasz zawodników dalej, czy nie wiem, pracujesz nad zagrywkami jakimiś nowymi, czy już to...
Szczerze, to chyba to, co najbardziej u mnie jest do poprawy, jeżeli to w ogóle da się poprawić, to jest skuteczność i to, żeby podejmować bardziej racjonalne decyzje i czasem bardziej spokojnie podejmować te decyzje, bo czasami odpalam takie e, numery na boisku, że zanim pomyślę, one już są zrobione i to się właśnie potem przekłada na te straty, które w każdym meczu są powyżej dziesięciu. <laughs> Jak nie więcej.
No tak czasem jest właśnie, że, że się najpierw zdrowie, później pomyśli. No ale co zrobić, dynamiczna gra, no to czasem nawet nie ma tej sekundy, żeby pomyśleć.
Dobrze, nazwijmy to dynamiczną grą w takim razie.
<laughs> No i elegancko.
<laughs>
A no to już jak już wiemy, że tam nie skupiasz się na tym pierwszym zwycięstwie, a jaki masz cel na ten sezon? Masz jakiś w ogóle postawiony?
Chyba się jakoś tak nie zastanawiałam nad tym, wiesz. Może taki tylko jedyny taki cel, ale na początku bardziej był postawiony, żeby was za bardzo nie wkurzać, żeby nie było, że coś robię nie tak. <laughs> Że przyszła baba i tam gra po swojemu i wiesz, i nie tak jak trzeba i zaraz patrzę, będą same noty dwa, trzy Ale chyba nie jest tak źle, bo widzę, że tam chłopaki oceniają dosyć solidnie, albo chcą być mili, albo tak naprawdę jest.
Nie, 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 jest fajnie, grałem już z tobą mecz i mogę powiedzieć, że naprawdę nie dlatego, że jesteś kobietą grającą w N B A, tylko ogólnie w porządku fajnie.
Może mają rodzynka przed sobą, to chcą być mili, wiesz.
Wiesz, ale tak jak mówię, poczekajmy, teraz są mili, bo wszyscy wygrywają, poczekajmy jak wygrasz, zobaczymy, czy wtedy będą mili.
No może wspomnę twoje słowa. Mam nadzieję, że w drugim sezonie też będę mogła się z wami pobawić i, i już będę miała trochę więcej do powiedzenia, więc <laughs> zobaczymy.
A, czyli planujesz wziąć udział w drugim sezonie i sama w końcu wydraft-, wydraftować swój team własny?
To, czy dam radę przystąpić do draftu, to szczerze ci powiem, że nie wiem, bo u mnie z czasem to jest tak różnie, a wiem, że na to troszeczkę czasu potrzeba, żeby zasiąść przed telewizorem, ale na pewno mam w planach, jeżeli oczywiście będzie dla mnie miejsce, <laughs> żeby zagrać w tym drugim sezonie, bo mam tak, że mam czasami takie wieczory, że y, nie ma innej opcji, jak tylko odpalić konsolę, więc z chęcią się pobawię dłużej.
No okej, to miejmy nadzieję, że tak będzie i będziesz w naszym gronie w drugim sezonie. No dobra, no to w sumie już sporo wiemy o tobie jako tutaj G M-ie Denver. To może coś o bardziej rzeczywistych rzeczach pogadajmy.
<laughs>
To w sumie to na początek może coś łatwego. Wiem, że sporo ligowiczów czeka na tę informację z niecierpliwością, pewnie teraz przebierają nóżkami tam siedząc, słuchając. To zadam te pytanie, niech mają. A mianowicie, czy zdradzisz nam swoje imię? Czy to taka słodka tajemnica i mamy cię znać tylko pod twoim nickiem?
Mimo że za nim nie przepadam, to nie jest tajemnicą, ale imię takie z dowodu, czyli to oficjalne, to jest Dominika.
Mhm.
Ale jeśli już zwracać się do mnie bardziej po imieniu, to takie, które mi od początku towarzyszy, może to nie jest do końca imię, znane jako imię, tak jako pojęcie imię w Polsce, to jest pseudonim Ika. I z tego, co pamiętam, to w sumie było ono od zawsze. Nawet chyba już rodzice zaczęli tak do mnie mówić, więc bardziej to Ika jakoś tam do mnie pasuje niż Dominika, dlatego jak mam gdzieś osobiście podawać imię czy jakieś dane, to Dominika jest unikane, chyba że już wiesz, nie mam wyjścia.
Ostatecznie.
<laughs>
No, no okej, no to już myślę, że tutaj cieka- ciekawość trochę y, chłopaków zmniejszyłem. No to teraz lecimy dalej, kolejne pytanie. A propos koszykówki, to czy, czy koszykówka to tylko wirtualnie, czy może i lubisz się zmęczyć na boisku, zamieniając pada na piłkę?
Lubię się zmęczyć i teraz oczywiście męczę się szybciej niż kiedyś, ale, ale koszykówka w sumie od smarkacza, jak pamiętam. Kiedyś, wiesz, piłka pod pachę i na boisko.
Ale to,
Później miałam okazję grać w klubie.
to głównie kiedyś piłka pod pachę, ale to no, raczej biało-czarna, futbolowa, niż...
Nie, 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 nie.
Czyli u ciebie, u ciebie było inaczej, czyli...
U mnie była, wiesz, pomarańczowa, taka typowa guma.
co zdzierała się po, nie wiem, dwóch dniach przy tamtej intensywności. Później, później udało mi się potrenować w klubie przez parę lat. No i jak to z reguły się kończy, myślę, że w większości przypadków, zwłaszcza kobiet, ta historia się zakończyła. A później miałam okazję pracować z dziećmi przez trzy lata jako trener. Na razie mam od tego przerwę, ale w planach jest powrócić do tego już po tej drugiej stronie, czyli bardziej zarządzając niż być zarządzanym.
O, super, super. No i widzisz, i takie doświadczenie w lidze online, tylko <laughs> może do, do, dodatkowo się doświadczysz, no.
<laughs> Może, może. Zawsze, co wiesz, można z czegoś coś wyciągnąć zawsze, nie? Nigdy nie wiadomo, co się nam przyda w życiu.
Dokładnie, tak. Czyli ta koszykówka to tak sama z siebie, nikt nie zaszczepił w tobie tej pasji do kosza wcześniej. Sama z siebie wzięłaś tą piłkę i ruszyłaś na zdzierać kolana na beton.
Sama z siebie, sama z siebie jednak. U mnie w domu jakoś rodzice nie mieli styczności ze sportem, albo nic mi o tym nie wiadomo do tej pory, a gdzieś to tam, nie wiem, we mnie było i, i tak jak wyszło, tak zostało. I jak mam okazję, to nawet do dzisiaj wyjdę i sobie jeszcze porzucam i coś tam spróbuję pograć, chociaż już jest, wiesz, nie te lata. <laughs>
Oj tam, no to... No to okej, no to lecimy dalej a propos meczy N B A. Czy zdarza ci się do późna siedzieć, oglądać jakiś meczyk, czy raczej jakieś retransmisje, albo w ogóle tylko jest krótki skrót?
Raczej, jak mi się naprawdę już zdarza, zeszły sezon tam troszeczkę więcej miałam okazji pooglądać, ale jeżeli już oglądam, to stawiam na powtórki, bo nie jestem z tych, co dadzą radę wytrzymać w nocy z tymi wszystkimi przerwami, reklamami. Co ty?
No to uciąż-, ucią-, uciążliwe jest bardzo.
Nie ma szans.
Sam raz się przekonałem, że zasypiałem w przerwie między kwartami, a budziłem się o ósmej rano.
Dokładnie. Dokładnie. Nawet jak już miałam nastawienie, że dziś obejrzę koniec, kropka, to maksymalnie pierwsza kwarta, dziękuję, to by było na tyle.
A jakiś... Mhm. No, dokładnie, tyle tych przerw, że tam człowiek nie ogarnia. A jakiś ulubiony zawodnik N B A?
No to chyba nie będę jakoś oryginalna, ale Kobe Bryant.
Aha, no to je, jest tu paru miłośników jego talentu u nas w lidze.
<laughs> Jednego nawet osobiście znam.
Mhm. No to jak już teraz tak powiedziałeś, no to ja teraz kolejne pytanie. E, o tą koszykówkę już pytałem, to teraz powiedz, kto cię namówił do gry tutaj w naszym i dlaczego był to czarny?
Znaczy, <laughs> haha, namawiać nie musiał. Yy, po prostu wyszło jakoś tam któregoś dnia przy jednym ze spotkań, że coś takiego w ogóle istnieje, jest taka opcja. Pamiętam właśnie, że to było jeszcze przy konsoli PlayStation trzy, czyli yy, tej lidze Slam Dunk.
Mhm.
No i oczywiście tak jak podobnie jak teraz, tak boczkiem udało mi się wkręcić, trochę tam marudząc właśnie czarnemu, więc nie miał chłopak wyjścia, już miał dosyć pewnie, więc mówi dobra, jakoś ją wkręcę. No i co? No i jak się zaczęło, chociaż tam w PlayStation trzy pamiętam jak była ta liga, to długo nie grałam, bo nawet chyba mi się nie udało dograć sezonu do końca tam z powodów osobistych.
Mhm.
Chciałam wyjechać. A teraz w sumie podobnie, czekałam tylko na, na zakup konsoli PlayStation cztery, bo z tym troszeczkę Niestety trzeba było poczekać, się wstrzymać ze względów finansowych, <laughs> ale, ale jak tylko mi się udało zdobyć konsolę i, i nową grę, N B A edycję dwa K szesnaście, to no oczywiście znowu powrót, ta sama historia, tak?
Mhm. Mhm.
Rozmowa z Czarnym i no i jestem.
I, i Czarny wdrażał cię tutaj w ligę.
<laughs> Tak. Nie wiem, czy, czy, ma, wiesz, czy sobie żałuję, że mi o tym powiedział, czy ten, no ale...
Aha. Jeszcze z nim nie zagrałaś, nie przegrał, to nie żałuję, ale może pożałować, więc wszystko jeszcze przed nim.
<laughs> Tak sobie też myślałam, się śmiałam, że mówię, pewnie tam go chłopacy, mówię, kogo ty chcesz, tutaj dziewczynę, zwariowałeś.
Nie, no przestań, no co to tak na pewno.
Dobra, dobra, teraz i tak się nie dowiem.
Na, na, pe- na pewno tak nie było, zapewniam cię, że tak nie było.
<laughs>
Okej, to wiemy już tutaj o, o trochę o graniu i tym wszystkim, a organizujemy tutaj te coroczne zloty nasze, a nie wiem, może planujesz przyjechać może na taki zlot tutaj i chłopakom pokazać prawdziwego basketu trochę, bo tu długi się, odgra- się odgraża, na przykład długi się odgraża, że może tu nad każdym postery ładować, głównie, na, głównie czarnemu się odgraża, no ale myślę, że nad tobą by się nie odważył, byś pewnie się nie dała.
Nie.
Więc co, co z tym zlotem?
No, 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 dobrze, dobrze. <laughs> No wiesz, fajnie by było, nie ukrywam, bo lubię takie klimaty, że można sobie gdzieś tam posiedzieć fajną, fajną ekipą i się troszeczkę wyluzować, ale, ale szczerze nie widzę tego w tym roku, bo nie mam jej w Polsce aktualnie, a żeby przyjechać, to również będzie ciężko, myślę.
Mhm.
Więc może, jeżeli będzie zjazd numer trzy, uda mi się na nim zawitać.
No to, fa-
<laughs> Jeżeli ja dotrwam z wami do tego czasu i wy ze mną, to być może się uda.
to fajnie, to, trzy, to, to trzymamy za słowo, bo tu na zlocie to prócz konsoli i, i kosza to musi być obowiązkowo piwko, poker i tam w sumie nie, nie, nieważne co tam te trzecie rzeczy, ale czy piwo i poker lubisz?
<laughs> O, nie przeszkadza. Oczywiście. Wiem, zadziwiam, wiem, wiem, wiem.
O, no, no to się odnajdziesz. Aż dziwne, że ci się czarny nie oświadczył. <laughs>
<laughs> Ojej, nie.
Ale to teraz to już chyba za późno, po tym czarny świeżo upieczony i wiadomo.
Już jak się poznaliśmy, było za późno, więc wiesz, pozamiatane.
A, z drugiej strony, okej, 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 wszystko rozumiem.
<laughs>
No dobra, no to tak jeszcze zmierzając ku końcowi, a propos no tutaj wirtualnej koszykówki dwa K, to inne wirtualne gry grasz? Jakieś masz ulubione? FIFA, tak? Z tego co tutaj.
No, zdarzy się w FIFA, tak szczerze mówiąc, to hmm, chyba na tyle. Czasami jakaś przygodówka, ale, ale jakoś
Czyli głównie sportowe.
myślę, że na pierwszym planie tak. Od czasu do czasu mówię, jakaś fajna przygodówka z fajną, z fajną fabułą, ale chyba na pierwszym miejscu jednak sportowe. Nie wiem, gdzieś to tak ode mnie siedzi, może dlatego, że z bratem od zawsze miałam rywalizację w domu, więc nie wiem, może to stąd się wzięło.
No i dobrze, i teraz tylko wychodzi nam podziękować bratu, że tam z nim rywalizowałaś i możemy teraz my z tobą rywalizować w lidze.
<laughs>
No, no to w sumie Chyba będzie na tyle, no. Dzięki, fajnie się gadało. I, i, no i powodzenia dalej w lidze i wypatruj tego pierwszego zwycięstwa.
Dzięki również.
Myślę, że przyjdzie bardzo szybko.
Pięknie dziękuję. <laughs> No mam nadzieję, zobaczymy. Wierzę, że się uda, ale kiedy, czy w tym sezonie, czy w następnym, czy jeszcze w następnym, to okaże się.
My, myślę, że już niedługo, sama się przekonasz.
Okej.
Dobrze, dzięki jeszcze raz. Narka.
To ciekawe, kto będzie tym, który się podłoży, skoro tak wszyscy w to wierzycie.
<laughs> O nie, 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 tu nikt się nie podkłada, tu nikt meczu nie sprzedaje.
<laughs> Dobra, okej.